Dotacja z Urzędu Pracy najeżona pułapkami. Ja jestem Jan Brac, zawodowo zajmuję się zdobywaniem dotacji, więc jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi środkami, które pomogą założyć Twój biznes, zaobserwuj. Dotacja z Urzędu Pracy jest jedną z trudniejszych dotacji do zdobycia. To bardzo kontrowersyjna teza i już spieszę z wytłumaczeniem. Przede wszystkim każdy urząd pracy to inne druki, inne regulacje. Zdaję sobie sprawę, że za bardzo nie lubicie czytać regulaminów przed napisaniem wniosku, więc piszecie go na czuja. Pierwszy błąd. Drugi błąd. Na różnego rodzaju forach można dziś przeczytać, że dotacja z Urzędu Pracy na pewno coś sfinansuje. No i jeżeli zobaczycie, że na pewno, to już nie czytajcie tego dalej, tylko sprawdźcie w regulaminie. Niestety, coś, co sprawdza się w jednym powiecie, w drugim może być całkowicie zakazane. Na przykład zakup samochodu. Gdzieś może być dopuszczony, a w Warszawie całkowicie wykluczony. Najgorsze jest to, że jeżeli złożysz ten wniosek z takim kosztem niekwalifikowanym, to w najgorszym wypadku mogą skreślić Twój wniosek o dofinansowanie. Różne poziomy zabezpieczeń. Mogą być powiaty, gdzie wystarczy weksel z poręczeniem jednej osoby z zarobkami minimalnymi, a gdzieś indziej będziemy już potrzebowali osoby, która zarabia siedem tysięcy złotych brutto. Niewłaściwy poziom zabezpieczeń to znowu skreślenie Twojego wniosku. Sam proces przygotowania dokumentacji jest także wymagający. Z jednej strony mamy urzędy pracy, gdzie sama dokumentacja potrafi zająć pięćdziesiąt siedemdziesiąt stron, na przykład Urząd Pracy w Warszawie. W innych powiatach teoretycznie dokumentacja jest prostsza i można ją przygotować też wcześniej, ale nabory, pomimo że są ciągłe, potrafią trwać jeden dzień. Pozdrawiam wszystkie osoby z Łodzi. Co więcej, trzeba zaplanować też logistykę zdobywania dokumentacji, którą przedkładamy w załącznikach. Bardzo często do samego wniosku musimy już przedstawić oświadczenia majątkowe poręczycieli, a także zaświadczenia chociażby z miejsc pracy. Jeżeli Twoi poręczyciele są z Twojej okolicy, nie będziesz miał problemu, ale co, jeżeli mieszkają dwieście, trzysta, czterysta kilometrów od Ciebie? No robi się problem i trzeba to zaplanować wcześniej. Podejście mentalne. Wielu z Was uważa, że skoro jesteście bezrobotni, to wystarczy tylko złożyć ten wniosek napisany na kolanie i powinni Wam te środki dać. Na jedno miejsce przypada kilku, kilkunastu chętnych, no i wygrywają ci najlepiej przygotowani, najlepiej zorganizowani i ci, którzy mają zabezpieczenia. Więc w tym kraju nic nie dostaniesz, bo ci się należy, o wszystko trzeba powalczyć. Niemniej pięćdziesiąt jeden tysięcy piechotą nie chodzi. A ile Ty potrzebujesz na start swojego biznesu? Daj znać w komentarzu. Cześć!